Halo, halo, dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i po krótkich wakacjach wracamy z ciemnotą, moi drodzy, czyścimy powtóreczki jeszcze z wakacji, więc nie obraźcie się, że tak długo czekaliście, ale cóż, każdy musi odpocząć, więc dzisiaj zaczynamy od powtórki sześćdziesiąt T P, który o w jakże pięknym stylu zakończy zmagania. Co robicie, kiedy przewyższa was siła wrogów? Oczywiście staracie się bronić jak najdłużej. Nie, co wy, pojebało was kompletnie. Lecicie do najbliższego akwenu i się topicie po prostu. To jest najlepsza taktyka. Wiadomo, po co dać fraga, skoro można go zabrać. No tak to się powinno w tej grze robić. Jak widzimy teraz sześćdziesiąt T P bardzo ładnie zanurkował. No i czeka, aż woda mu się naleje do płuc. Tak się właśnie w tym momencie dzieje. A my możemy przejść dalej, patrząc na tę piękną, kolorową benzynę na wodzie. Zerknijmy na poradnik, jak powinno się spotować. Najlepszym przykładem będzie oczywiście Bulldog w tej naszej drużynie, który już w tym momencie leci wzdłuż linii A i od razu Wam powiem, taki spoiler, jakbyście nie spodziewali się, już tej linii nie opuści. Będzie stał w tym jednym miejscu, nawet za Artą chyba, albo nad za T D-kiem i tak sobie całą bitwę spędzi. Oczywiście ja staram się unikać w ciemnocie powtórek pokazujących właśnie takie jakby akcje, że ktoś sobie tam stoi z tyłu, ale czasami się po prostu kurwa nie da. No są czołgi, którymi trzeba robić konkretne rzeczy. Tak jak Bulldogiem, czyli Lightem, powinno się spotować pasywnie, aktywnie, ale trochę dalej niż linia czerwona. Więc co robimy dalej? Oczywiście kolejna część poradnika, jak nic nie spotujemy, nic nam się nie uda pokazać, to oczywiście lecimy do wody i kończymy jak większość debili w tej grze, czyli śpiąc z rybkami. Tam widzimy piękne cofanie się Bulldoga. Jakby to powiedział ktoś inteligentny, cofa się w tył, więc widzimy teraz wjeżdża do wody i co się dzieje? Oczywiście kończy zabawę na etapie dwa do czterech, zaraz będzie dwa do pięciu, będzie teraz dwa do sześciu, nie dwa do pięciu. Bulldog, czyli jeden spotter za friko oddany. Można, można. Powtórka z cyklu nie mam pan, pana płaszcza i co nam pan zrobi? Moi drodzy, Szarfutur cztery, który sobie e, zarekwirował wspomniany krzaczek, na którym teraz stoi. E, widzicie, to jest jego miejscóweczka. Jest wszędzie opisane oczywiście, to są wszędzie rezerwacje, to są wszędzie e, jakieś, jakieś tabliczki. To jest miejsce Szarfutur cztery i nikt nie ma prawa tu podjechać. Robi teraz kolega w U D S-ie i zobaczcie, specjalnie się tak ustawiłem, żebyście zobaczyli, że nawet go nie tknął, nawet go nie pyknął o milimetr tego Szarfutura. Co nie zmienia faktu, że zaraz się włączy idiota mode i Szarfutur stwierdzi, że wypchnie naszego bohatera, bo czemu kurwa nie? Bo tak się najlepiej gra, Bo po co mieć wsparcie współtowarzysza, skoro można go wypierdolić z górki i niech sobie teraz kolega martwi. A może to jest taki właśnie myk, że a, rzucę go na pożarcie, a sam będę sobie strzelał. Też ciekawa możliwość, też ciekawe zachowanie. Oczywiście chujowo jak barszcz, ale któż, któż zabroni w tej zacnej grze. Pamiętajmy, że tutaj wszystko W G ma pod kontrolą, wszystko jest tak, jak powinno być. System, e, system awków działa, system, system karania działa, wszystko jest jak należy. Jeśli w ogóle jeszcze kupujesz czołgi premium, to jesteś w ogóle ulubieńcem albo ulubienicą W G i możesz robić w ogóle co chcesz. I tak się potem żyje, jak pączek w maśle. Kolejna powtórka jest raczej z rzeczą, którą każdy by chciał zrobić na tej mapie, którą właśnie teraz macie przed oczami. Oczywiście bitwa przegrana, osiem, może nie przegrana, bo osiem do sześciu, więc coś tam chłopaki sobie radzą, ale mimo wszystko zaczną się składać jak albańskie chaty i wtedy co się dzieje? Co się robi czołgiem ciężkim, który może tutaj jeszcze bitwę wyciągnąć, ma full hapsów i co się robi, moi drodzy? Zgadnijcie. Tu podpowiedź, że miejscóweczka tego I S A dwa dwa nie jest przypadkowa. <laughs> I tu na pewno Wam da już do, do myślenia, co może pójść nie tak, co się może spierdolić. No spierdolić się może i z tego mostu, ponieważ stwierdzi, że tak właśnie będzie teraz najlepiej. I leć Adaś pięknym telemarkiem wylądował, kończymy tysiąc pięćset życia za friko oddane, dwulówka, która mogłaby jeszcze postrzelać, ale po chuj. No właśnie tak się kończą najlepsze bitwy. Kolejny raz mapa, która przy-, przyciąga jakichś dewiantów do siebie, bo zawsze jeśli coś się dzieje, to się dzieje właśnie na tej mapie. Zazwyczaj. Moi drodzy, Maus. Maus u dziesiątka na ósemkach, potężna dziesiątka, jedna z moich ulubionych zresztą, kawał stali na gąsienicach. Co można zrobić Mausem na tej mapie? No kurwa wszystko. Jest otwarta, ale co z tego, skoro Maus może sporo podziałać. Więc co robi nasz bohater? Znaczy, raczej antybohater. Upierdala się z tyłu. Jak na pierwszej powtórce Bulldog, to teraz Maus. Yy, tą miejscóweczkę sobie upatrzył. Właśnie ona chyba jakoś przyciąga tych wszystkich debili. To jest taki magnes na idiotów, że po prostu to jest to miejsce, gdzie trzeba stanąć zawsze. I moi drodzy, stoimy teraz właśnie za naszym mausidłem. Stoi na samym końcu. Dobrze, że jest, że jest ta czerwona linia, bo jeszcze by pojechał poza mapę. I co się dzieje dalej? No oczywiście pewnie wiecie, co się może stać. No oczywiście się dzieje to, oczywiście, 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 tak tyle razy miałem to powiedzieć, że Maus e, przymierza się do najlepszej i najbardziej lukratywnej czynności, jaką mogą debile i decydenci robić w tej grze, czyli po prostu upierdolić się do wody. Więc czekamy, aż ym, pięknie pojedzie do przodu. No i panie Maus, o właśnie, piękny zjazd, no i w tym momencie Mausik się topi. No, brawo, dziesiątka na ósmę. Ja bym pojechał do przodu, może by coś zmienił, może by coś się tam się jeszcze y, zadziało, ale nie, lepiej stać z tyłu, a potem upierdolić się, bo tak jest prościej.
Moje drogie owieczki, najbliższe dwie powtórki będą o Plutonach i obie powtórki pochodzą tak naprawdę od tych samych gości, czyli te same osoby były w tych Plutonach, tylko mają inne niki, ponieważ oczywiście w grze można mieć multikont, bo to W G oczywiście temu nie zabroni, nie ma jak z tego sprawdzić nawet, po prostu dajecie jedno konto, was banują i chuj, bierzecie nowy mail, nowe konto, kodzik, który jest nas cały czas ważny na jakiś czołg premium i robicie dalej e, zakurwistą robotę, jaką właśnie robią ci dwaj debile, e, w tym w przypadku na Centurionach pięć na jeden. E, ta, taka ciekawostka, najpierw skupiłem się w ogóle na tym centku, myślałem, że tylko on jest tym, tą spierdoliną umysłową w tym Plutonie, ale nie, ponieważ za chwilkę coś mnie tknie, czytając czat, którego wy oczywiście nie widzicie, bo RODO, bo jakiś debil to stwierdził, że musi być RODO, więc musi być tak być, sorry, e, że coś tam się dzieje jeszcze po prawej stronie, ponieważ, no, jak, jak mówiłem, jest to Pluton, więc prawdopodobnie nie tylko jeden debil w tym Plutonie jest. Widzicie teraz tam z tyłu centka, który przepycha się cały czas z Progetto. Bo można. Jeszcze głupie pytanie na czatku, czego chcesz, chłopczyku? Taki kurwa odważny w grze, a na pewno normalnie pizdeczka chowa się w po pierwszych krzakach, jak tylko zobaczy e, kogokolwiek wyższego od siebie o głowę. Więc tak właśnie mniej więcej dzieje się w tych, w tych, w tych, w tych, w tych tytułach właśnie online. Taki człowiek mocny zawsze może się wykazać, może zawsze pokazać, co to nie on, a potem wychodzi, że jednak taki mocny w gębie nie jest. Więc zazwyczaj e, taka cenzura właśnie i anonimowość daje plus dziesięć e, do, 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 do waszej, do waszej odwagi. Ale szkoda, że tylko w necie, więc moi drodzy, popatrzmy do końca, co tu się dzieje. Właśnie w tym momencie teraz zerknąłem sobie wyżej, co tam się dzieje na środku, no i tam się <laughs> odpierdala jeszcze gorsza maniana niż tutaj z tą suczką naszą. Na szczęście jest sześć do jednego, więc bitwa zaraz się skończy, zaraz się skończą te męczarnie, ta farsa. W tym momencie jeden skurwysyn ginie, bardzo dobrze, aby zdechł na, na, na całość i teraz czekamy na kolejnego, który też zaraz powinien wyciąć ducha, ponieważ się cała wataha zaraz przeleje przez tą górkę, ponieważ nasza drużyna oczywiście przez dwóch debili nie potrafi i nie może nic zrobić. No wykończ go wreszcie tą szmatę, bardzo dobrze. Jeden pluton z głowy, moi drodzy, przechodzimy do kolejnego. Ci sami goście, ale inne niki. Tym razem dzieje się to w stronie przeciwnej, czyli nie w naszej drużynie, całe szczęście, ale u przeciwników, więc szybko przelatujemy na drugą stronę mapki i już nam, naszym oczom ukazał się Challenger, który właśnie walczy ze swoim Fireflyem, jednym z dwóch Firefly oczywiście w Plutonie, którzy którzy stwierdzili, że nadal debilami będą, bo czemu by nie? Oczywiście mają inne czołgi, inne niki, no bo w poprzednie konta zostały zbanowane, więc wystarczy tylko sobie nowy mail założyć, nowe konto, nowy kodzik i wszystko jest cacy, więc albo wydać po prostu kilka groszy, ponieważ no, rodzice zawsze takim bananom z kasą sypną, bo czemu by nie? Bezstresowe kurwa chowanie. Tak to jest. Karne jeżyki i takie, i, i, i takie inne pierdolety. Okej, widzimy, że czy Firefly rozwalił swojego, swojego Challengera, z kolei Firefly z Plutonu rozwalił kolegę z Plutonu, więc to jest taka ciekawostka, że chłopaki nawet między sobą nie potrafią sobie dobrze postać, ale na koniec oczywiście wisienka na torcie, e, drugi Firefly z Plutonu spierdala się do wody i się topi. No, tym razem nie dotrwali do końca, stwierdzili, że się ujebią na samym początku, no a bo czemu by nie? No ale cóż, czekam na kolejne powtórki, bo założę się, że na pewno będą. Wersja jeden siedemnaście obfitowała niestety też dla mnie sporo nieprzyjemnych sytuacji. Nie wiem czemu akurat w tej wersji najwięcej idiotów się wyłoniło, żeby e, uprzykrzyć mi osobiście giereczkę. Pierwszą, pierwszym będzie T trzy cztery, który no troszkę nie ogarnął. Jak widzimy, ma logo z beta testera, więc to jest ciekawostka. I teraz zobaczcie, co się będzie działo, moi drodzy. T trzy cztery ustawił się tutaj za rogiem. Nie wiem po chuj, co on tu może zrobić. Tak naprawdę on się w ogóle nie przyda. Ja stoję sobie za nim, tutaj lekko oczywiście faktycznie do mnie dojechał, ja się cofnąłem. No i jeszcze gościu miał kupę czasu, żeby się wycofać, ale nie, on podjechał do przodu i co się stanie? No esetka się stała i wypierdoliła mu za osiemset trzydzieści, co oczywiście podkurwiło pana trzy cztery, bo stwierdził, że to jest moja wina. No bo czemu by nie? Ponieważ ja go zepchnąłem i w tym <laughs> momencie zaczyna przepychać e, trochę grubszy kawał stali niż on sam. Zaczyna tutaj oczywiście pisać swoje wywody, nie, przepraszam, wywód, teraz tego nie widzicie, ale wywód jest W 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 W. Coś mu się nie, <laughs> nie wkleiło dobrze. Ogólnie stwierdził, że to właśnie ja go tyknąłem, ja go zablokowałem i przez to dostał gonga od esetki. Przy okazji zaczyna do, do mnie strzelać. Liczymy strzały, moi drodzy, standardowo. Czy system W G działa, czy nie działa, bardzo dobrze. Wszystko jest ok, trzeci strzał z tego co widzę. No i oczywiście na czatku jest dyskusja. Ja staram się być delikatny w miarę, ale nie będę się z debilem przepychał, ponieważ on i tak idzie zaparte, że to ja właśnie go zablokowałem. A jak widać było na, na, na powtórce, no niekoniecznie byłem to ja. Oczywiście na początku tak, ale gościu miał kupę czasu, żeby się jeszcze wycofać i w ogóle zmienić pozycję. To nie. On lepiej wie, co ma robić. Dlatego teraz zobaczmy, co się stanie dalej. On próbuje mnie wypychać, a wtedy go blokuje z tyłu i w tym momencie T trzy cztery wyzionął ducha. Znaczy nie blokowałem. Schowałem się za nim, żeby nie było. W tym momencie właśnie kara boska, moi drodzy, przyszło kryska na matyska, jak to się mówi. Kolejna powtórka w moim wykonaniu, tym razem sobie gram suczką sto, bardzo lubię ten pojazd i obok mnie jest, jak ja to nazwałem, wściekły T trzy cztery osiemdziesiąt pięć. Lecimy obaj na górkę, po chuj on tam jedzie, nie mam pojęcia, ale dobra, niech mu będzie. Ja mu tutaj nie blokuję miejsca, niech sobie stoi, niech sobie tutaj robi co tam chce. Widzę, że odjechał, więc ja się tutaj podjechałem bliżej i on mi zaczął tutaj pingać, żebym się wycofał. Nie wiem po co, nie, nie wiem czemu mam się nagle wycofywać, skoro on sobie i tak mi miejsce zrobił, ale dobra, nie będę się z nim kłócił, <laughs> stoję w miejscu. W tym momencie, w tym momencie T cztery sobie wjeżdża z boczku.
Ktoś tam próbuje postrzelać. Chyba mu się nie podoba, że ja tu stoję na rogu, ponieważ on by chciał mieć trochę więcej miejsca, no bo ma tak, tak duży czołg, że on potrzebuje tutaj się zawijać na cztery razy, żeby w ogóle skręcić. Ale dobra, w tym momencie widzimy już, co się dzieje. Powolutku, powolutku do mojej dupeczki się dobiera. Pierwszy strzał w plecy, drugi strzał w plecy. Liczymy wszyscy. Ole! Kolejny, ole! Po raz kolejny. No to, tu dostałem kilka strzałów od przeciwników. Nieważne, ponieważ moje, moje zainteresowanie teraz cały czas wzbudza ten T trzy cztery osiem pięć, który napierdala we mnie jak bęben. Napisałem na czatku, że witaj na YouTubie. Oczywiście hello in ciemnota, mam nadzieję, że to że w jakiś sposób zadziała. Na razie, jak widzimy, od razu jak tylko to napisałem, gościu przestał się do mnie tutaj dopierdalać i dał mi na ten moment spokój. Czasami to jest ciekawe, że jak tylko ktoś napisze o ciemnocie na czatku, to od razu gościa Gość zmienia swoje, swoje, swoje podejście i nagle staje się grzeczny, bo wtedy już się nic nie ma, nic się nie nagrywa, prawda? Tutaj jeszcze go prowokuję, troszeczkę tego nie widzicie, że, że, czy, czy, czy już dalej nie będzie strzelał, bo ja czekam cały czas, żeby trochę postrzelał, ale na razie widzimy, cztery sobie darował. No, teraz próbujemy wypchnąć, teraz znowu strzelił chyba dwa razy, trzy razy, trzy razy wystarczy, mi to też wystarczy, że tak powiem, na powtóreczkę, więc macie teraz jakże ogranego gracza, który stwierdził, że miejsce dla T D-ków, no bo on na górce raczej by się tym medem nie przydał, jest najlepsze dla niego. Ostatnia powtórka ode mnie, tym razem będę tutaj bardziej pasywny, a raczej tą stroną obserwującą, ponieważ jak widzimy V K trzydzieści zero jeden H uparła się, że nasz E dwadzieścia pięć no, jest dla niej jakiś tutaj nieprzychylny. Nie wiem, o chuj chodzi, czy gościu zazdrosny jest, że ten, że ten gościu ma taki pojazd, nie mam pojęcia, bo czasami tak jest, że no, nie każdego stać na, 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 na fajny czołg, ale jak to powiedział mój team leader, nie, nie każdy biedny musi w grę grać. <laughs> Więc zobaczmy, co tu się będzie działo. Oczywiście tutaj nic nie będę, to żarty, nic, nic nikomu do portfela nie, nie zagląda. Na, na pewno fakt tego, że V K uparła się na E dwadzieścia pięć nie wynika z zazdrości, absolutnie. To jest wszystko oczywiście zaplanowane, to po prostu tak wyszło, tak się stanęło i tak jest. Więc zobaczmy, co się będzie działo dalej. Ja tutaj staram się oczywiście blokować tego, tę, tą, tą fałeczkę, żeby jak najmniej temu E dwadzieścia pięć przeszkadzało. Samemu, samemu oczywiście tracąc sporo, sporo z rozrywki. Piszę oczywiście ciemnota wita. Nie wiem, czy gościu V C w ogóle jest Polakiem, więc nie, więc nie wiem, czy jest świadomy w ogóle tej serii. Ale cóż, jak nie jest, to przynajmniej teraz będzie wiedział, że jakieś kilka tysięcy ludzi go zobaczy na YouTubie, bo zobaczyłem, że ja sam osobiście zauważyłem, że no, ciemnotka, ostatnie odcinki nawet fajne wyniki ma. Dobra, jak widzimy teraz V K sobie darowała te dwadzieścia pięć. Nie, cały czas koło niego jedzie, cały czas próbuję go zepchnąć, ja cały czas próbuję też go jakoś tutaj uratować. No ale cóż, moi drodzy, bitwa zero do czterech, to raczej będzie wszystko przegrane. Teraz z kolei blokuje V K, która w tym momencie spierdala gdzieś do tyłu. No i na tym się skończy powtórka, E dwadzieścia pięć poleciało do przodu, żeby mieć spokój i V K, a czekajcie, V K wypierdoliła y, kopyta. W tym momencie właśnie V-eczka ginie, więc możemy z czystym sumieniem powtórkę zakończyć.
Wściekły pluton numer dwa, w sumie trzy, nie, dwa tak naprawdę, bo tam, tamte były, to w sumie był jeden pluton, więc zobaczmy, co się będzie tym razem działo. Oczywiście yy, powtórki w plutonach są jeszcze bardziej wkurwiające niż normalnie, wywołują taką, taki gniew u człowieka, takie wrzenie tej krwi, że chciałoby się po prostu podejść do tego gościa, oderwać go do tego kompa, pierdolnąć mu kilka razy w łeb i, i go zostawić. Moi drodzy, czasami tak sobie patrzę, jak, te, jak ci gracze robią tutaj syf po prostu w tej, w tej, w tej grze i że W G absolutnie z tym nic nie robi. Teraz to, to są inni goście niż w dwóch poprzednich powtórkach, jeśli chodzi o plutony, ale obaj robią też rozpierdol. Jak widzimy, jeden Tiger blokuje szpatułkę, drugi blokuje naszego bohatera S T R V, w ogóle go przewrócił w tym momencie i bierze się za Hodgkinsa, który w tym momencie też nie może, nie może jeździć. Obaj stoją, trzymają dwa czołgi. Po chuj nie mam pojęcia, bo są po prostu spierdolinami umysłowymi i tyle mogę powiedzieć. Co ciekawe, cały czas tutaj jakieś teksty padają na czatku typu pisz po polsku. No, oczywiście ja się nie będę spodziewał po, takiego, po takim debilu, że on będzie znał angielski. Wiadomo, to jest już wyższa szkoła jazdy, żeby znać I M, I R i takie tam pierdoły. Ale jak widzimy, nie zawsze może być tak różowo. I pojawi się tekst, który mnie osobiście bardzo, bardzo wkurwił. Tutaj gościu w Tigerze dosyć się pewnie poczuł i pisze do tego, do naszej szpatułki, że przeproś. Kurwa, Sebastian z Pragi się pojawił. Mówi przeproś. Za co? Pyta szpatułka. Moi drodzy, pada odpowiedź. Za to, że żyjesz. No kurwa jego mać. Takiego gościa po prostu za nogi i do Wisły. Naprawdę. Czasami tak sobie te powtórki oglądam i sobie myślę, dlaczego w Polsce, oczywiście to nie jest związane z tym, żeby nie było, dlaczego w Polsce eutanazja i aborcja są nielegalne? Tak, taka, taka luźna myśl. To by tyle problemów rozwiązało. Naprawdę. Ale cóż, co ja mogę. I na sam koniec, moi drodzy, oczywiście mapa dla lolololków, więc jak na mapie dla lolololków będzie się działo dużo, a mianowicie przepychanie, wypychanie i tak dalej, i tak dalej. Co dzisiaj będzie w menu, moi drodzy? Zepchnięcie ze skarpy. Tak dla odmiany, bo normalnie na tej mapie nic się innego nie dzieje. <laughs> Więc zobaczmy, jak nasz I K V zaraz poleci sobie na ryjek z powodu V trzydzieści jeden H, też zresztą na poprzedniej powtórce, ale to inna V-ka, znaczy inny gracz, żeby nie było. No i zobaczmy, przepychanko, wypychanko i I K V leci w dół. Na szczęście nie zginie, ale, znaczy nie zniszczy się, ale za to drużyna przeciwna szybką karmę w, wymierzy V C. Jak widzimy, punkty schodzą jak ta lala i pięknie V-eczka poskładała się jak albańska chata. Tak to się robi, moi drodzy, na serwerze <laughs> europejskim. Jak ktoś odpierdala manianę, trzeba go szybko spacyfikować. I moi drodzy, na tym kończymy ten odcinek Ciemnoty. Mam nadzieję, że Wam się podobał i wybaczcie dłuższy czas oczekiwania, ale jak mówiłem, miałem wakacje, więc chciałem sobie troszeczkę odpocząć. No i teraz mam kolejny problem, moi drodzy, ponieważ kolejne powtórki są z łaty zero jeden siedemnaście jeden.
Którego klienta niestety nie mam, próbuję go zdobyć i nie mogę, więc jeśli ktoś z Was ma jakimś cudem gdzieś zachomikowany ten klient i chciałby się nim podzielić, piszcie najlepiej w komentarzach albo nawet w mailu mm, z jakimś linkiem do, do dysku czy coś takiego. Ja chętnie skorzystam z okazji i sobie takiego, e, tak, taki klient standalone tak zwanego pobiorę. E, no i będziemy mogli nagrywać dalej, bo na razie mam problem, żeby pozyskać e, kolejny ten, ten, ten kliencik, ponieważ jak, jak wiecie, system W G jest kurwa zajebisty i nowe łaty już nie odtwarzają starych powtórek, więc bardzo fajnie. Więc jeśli ktoś ma, mm, proszę o pomoc, <laughs> żebyście mogli kolejne odcinki Ciemnoty zobaczyć. Na razie Wam dziękuję serdecznie za, za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wszelkie uwagi, wyzwiska proszę pisać w, w, w komentarzach. Ja się do nich nie odniosę, więc jak zawsze, <laughs> więc bawmy się dobrze. Tyle, tyle, tyle z mojej strony. Do widzenia, bajo, cześć.